Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z parkura na Hypixelu Housing Parkour. Yes! Dzisiaj będziemy kontynuować, ojejku, sobie przechodzenie poziomu. Na ostatnim odcinku prze-, przeszliśmy do czterdziestego piątego poziomu. Teraz będziemy no, kontynuować. Widzę, że czeka na nas trzcina. Mhm. Hop, hop, dobra. I zaczynamy sobie skakać. Pierwszy poziom był dość łatwy. Poziom drugi. Patrzymy. Typki. Serio? Ale serio? Nie możecie tu przejść? Na shifcie sobie przejdź. <laughs> Serio? Oni się tu męczą, skaczą, a ja sobie po prostu tak hop. Co to? Jest? Jest. Skończyłam. Teraz poziom drugi medium. Okej. Co? Teraz będę wchodzić w poziom hard. O nie! Teraz już będzie hard. czterdziesty siódmy poziom. Hard. Hm. Oho. Hop. Oho. Dobra, to już będzie cięższe. A tu widzę, że nawet są takie podpowiedzi, takie pomyczki, że gdzie mamy skakać. Chyba że to są moje ślady. To jest możliwe. I teraz hopa, jestem. I hopa, jestem. Hop, hop, na płotek. Z płotka tutaj i jestem na czterdziestym ósmym poziomie. Lecimy dalej. Oj. Oj, nie, nie. Jeszcze na tą stronę. E, jeśli to zobaczę, Ron... Ron ma piękne oczy. Co? Ron ma piękne oczy? Da się tu stanąć? Nie. Serio? Serio, jak ja mam to... Mm. Ron ma piękne oczy. Może tu jest jakiś pomóc? Nie, no nie. Tam było, że jeśli to zobaczysz, to Ron ma piękne oczy. Nie no, to się chyba da doskoczyć, co nie? Jest, mam to. Jeśli to zobaczysz...
Aha, jeśli to zobaczyłeś, to powiedz, Ron ma piękne oczy. Ron has beautiful eyes. X D. Nie wiem, czy to jest nawiązanie do Harry'ego Pottera, ale... Spaget. Smulisko pasta, don't touch. Pasta! Jejku, ale bym zjadła taką pastę. Ale dobra, ja muszę tu parkura przechodzić, odcinki nagrywać. I... I co? Aha, to się da zrobić. Jejku, bo nigdy nie widziałam takiego skoku do wykonania. Pewnie dostanę te spaghetti, jak przejdę ten poziom. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że jak przejdę... No playing victory. Ha! Mhm. Piszą, widzę tu na czacie, że najcięższy jest sto piąty i i sto piąty. Serio? O nie, nie lubię te rzeczy. Dobra, przynajmniej to przejdę. Walk forward and hold W. Mam iść prosto. Aha, dobra. pięćdziesiąty poziom. Nigdy nie myślałam, że dojdę tak daleko. jeden osiem, żeby przejść te barierki. jeden czternaście nie przejdziesz. Peter, wyłącz, wyłącz gracze. Wybranie tej opcji, a ja chcę wyłączyć. Visible audience, kliknij. A ja chcę wyłączyć. Wyłącz. O, pięknie. Ja dam radę tu przejść jakby. O nie. H P P B, disco. A, to jest Discord. Ja takie, co to jest? Dobra. Tu muszę wycelować. Przejdź. Hop. Podnieś myszkę do góry. Biegnij prosto, skręć. Dobra, ale za pierwszym razem to zrobiłam. O, ten piksel jest mi potrzebny, mam nadzieję, tak? To jest ten piksel? Tak, to jest ten piksel. Hop. Hmm.
I to jest ten piksel. Nie, to nie ten piksel. Który to piksel? To jest ten piksel. Aha. Aha, spację nie klikłam, dobra. Jeszcze raz, to jest ten piksel. Nie, ten pi-, ten piksel. I hopa! Noż, prawie. jeden osiem bym musiała zrobić, ale no niestety mam, gram, jeśli jesteście, jesteście ciekawi, ciekawi, to gram właśnie na jeden dwanaście. Więc oho, ho, co jest? Ten piksel. I myszki nie ruszam. I hopa! Nie wiem, czy nie musiałabym przyłączyć wersji. Ale to byłoby smutne, bo bym musiała zakończyć ten odcinek. Dopiero w następnym odcinku próbować przejść ten poziom. Jestem ciekawa, czy da się przejść ten poziom. Znaczy wiem, że się da, ale na jeden dwanaście. No, może się da. Mam nadzieję, że się da. Przynajmniej nie gram na jeden czternaście, bo tu widzę, że piszą, że na jeden czternaście to tego się to w ogóle nie da. Najwyżej, jeśli nie dam rady przejść tego poza odcinkiem. No, jakoś mi to nie idzie, bo mm, nie skręca mi postać, bo bije się o ten słupek. Przez te dwa słupki przejdę, a już jakby nie, nie przechodzi mi postać przez ten słupek, za blisko jest. Byłby troszeczkę dalej, to wtedy myślę, że bym dała radę przynajmniej ominąć go. No, nie daję rady. Dobra, to myślę, że w tym miejscu zakończymy nasz odcinek. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. A czekajcie, tu mam jeszcze pomoc. jeden. Shift, jump and strafe A and D. When you piss don't move. The cobble wall do lift back, sprint, jump and press. Use D to strafe immediate. Use mouse and more and play in D jeden osiem dziewięć. Mm, dobra. To jednak zakończymy sobie tu odcinek. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pa pa!